Jest, bo włączę się. Co to jest? Nie widzę.
Widzowie, jesteśmy pijani, napiliśmy się za dużo coli.
Dobra, ej!
Ej, patrzcie, dobra.
No, nie, no.
Teraz, teraz,
Widzowie, mam komunikat.
Uważaj.
zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek. Ej, teraz wam pokazuję, patrzcie.
No właśnie.
Eee. Putin.
Nie.
Jesteśmy pijani. Paulina, uważaj za twoją grubą dupą jest e, mój kubek.
Ej, ej, to za moją co?
Widzowie, nie słyszeliście nic.
Nie idę wywalić kubek.
Ja jestem, jestem fanką dlaczego.
A ty kiedyś patrzcie! Patrzcie!
O, pierdolę.
Rozwali. Chodźcie na... Ja idę na dół.
Na razie będziemy pod tym placem zabawy sobie. Bo na razie tu będę. Bo tu nie ma sensu tak za bardzo.
O, to jest najfajniejsze.
Hej widzowie, tutaj latający kapity, pokaż mnie. Ej, łąko. Szyby szyła, łąko. Agaty. Hej widzowie, tutaj kapi do góry nogami i ty.
A Kapi? O!
On mówi, że mam pomóc mu.
E, u mnie na czterdzieści subów zmieniamy nazwę u Kapiego.
Co? Ej!
No chyba, że jaja robię.
Na,
Ej, oni mówią, że mam mu
A u mnie?
a tobie nie mamy, ty, ty jeszcze nie masz ten, e, bo ty, twój laptop, e, tablet jest rozładowany, zepsuty, jak będziesz miała naprawiony ci telefonu.
jej pomóc. Pomóc. Im, mam pomóc. Ej, patrz na to, Ksawery, patrz. To jest mój kubek. Patrz.
Chłopcom? Sawery!
Tabletka to dopiero staw, to, to,
Chłopcom?
No.
to M K Radesa, dziś mnie szydzi za latę palone jedna ta.
A w czym? Powiedziałem, mam, że mam im pomóc. Ale w czym? Ale nie, nie wiem, oni nie pomówili, że mam im tylko pomóc. Pomóc. O, tu.
O hej, Paweł!
Może dzisiaj będzie kręcenie. O, idziemy na skarbę? Paweł, cześć!
Kołodziej. Kołodziej w nas.
Widzowie, już do was zjeżdżam na dół. Spider Kapi, Spider Kapi.
Juleczka, taka mądreczka.
Jureczka, taka mądreczka.
Widzowie, kochamy was.
Kapipito, kapipito.
A ja za
Kapipito!
Co?
celeb.
<laughs>
Bo to jest mój kubeczek.
Pito, bo to będzie zaraz. Ja to dam do słońca, bo żeby mi się ten lód trochę roztopił.
Ja tu się dam.
Żeby mi się ten lód roztopił, bo żebym ja to...
Nie ma go! Ale są piusy, które za, wypiły za dużo
Dobra, dajemy sobie. E, już po stopie, a tutaj jest nasz kolega.
Kto chce tą piosenkę usłyszeć?
kurwa.
Tutaj jest nasz kolega e, Paweł z klasy. Nagrywamy.
Przywitaj się z widzami. Elo!
Wam y, zrobimy trzecią.